Cześć! Gdy jednak urodzi dziecko, nie pamięta o cierpieniu. Przyćmiewa jej radość, że człowiek przyszedł na świat. Krótki fragment z Ewangelii Jana, rozdział 16, wiersz 21b. Przywitamy tym tekstem kolejny piękny dzień. Cierpienie i radość. Takie przeciwstawne zwroty dla siebie. Przyćmiewa cierpienie, radość, radość narodzin. Często każdy ból, który może przyjść do twojego życia, przynosi radość. Może przynieść radość, może przynieść coś mocniejszego niż ten ból i cierpienie. Dlatego dzisiejszy tekst zachęca ciebie i mnie, byśmy nie skupiali się na cierpieniu, po prostu je przeszli. Jak? Z Chrystusem je przeszli, bo temu cierpieniu przyćmiewa radość tego następnego kroku, tych następnych otwartych drzwi, które będzie za cierpieniem, który się pojawia często w twoim, w moim życiu. Czyli dzisiaj nadzieja, że Chrystus jest z tobą i temu cierpieniu przyćmiewa radość kolejnych możliwości, kolejnego bogactwa tego, czego doświadczysz. Wspaniałego dnia.